You are clear to engage.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Mr. mrmineplhd, a to jest pierwszy odcinek z gry Call of Duty Black Ops Multiplayer i to jest właśnie taki krótki meczyk na mapce. Cholera, nie pamiętam, jak ona się nazywa.
We've taken control.
No i będę tu używał karabinu MC... Nie, M, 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 S, M, C Customized, czyli będzie tam, jest tam FMG i chyba foregrip, jeżeli się nie mylę.
Friendly UAV inbound.
I killstreaki, jakie mam ustawione, to UAV, Care Package i taki jakiś Storm, nie pamiętam, jak on się nazywał. A więc tak, powiem wam o trochę mojej recenzji o Call of Duty Black Ops Multiplayera i w ogóle całej, więc mam nadzieję, że zdążę. Filmik trwa 7 coś minut, 7 minut i ileś sekund. Jest godzina 6:54, wstałem sobie o 5 rano, nie wiem czemu, ale okej jest. Tak. Call of Duty Black Ops jest to naprawdę fajna gra, fajna, podoba mi się strasznie.
UAV awaiting orders.
Tylko są też duże minusy i może najpierw wam powiem o kampanii, co myślę.
Be advised, hostile RCXD spotted.
Niedawno przeszedłem kampanię, to była chyba wczoraj i...
UAV inbound.
nie, przedwczoraj. I myślę, że kampania jest naprawdę zajebista. No i tu oczywiście się skampiłem. Tak. Kampania jest zawalista. Polecam naprawdę, żebyście sobie przeszli ją. No. Fajnie dopasowane te różne misje są. I dobrze, że nie ma tylko misji właśnie z tego roku 2025, tylko też są z tego starego roku 1080 któregoś. Duży plus też. Tak, teraz wam powiem o zombie. Zombie, tak, zombie jest fajny mod. Naprawdę Transit też im się bardzo udał, tylko te mapy tak... Kurczę, no. Mapy nie są aż tak zawaliste. No. Fajnie naprawdę się gra. Jeżeli... Nie wiem, też może niedługo nagram.
UAV inbound.
Miałem nagrać, nagrałem, ale tak głos do dupy się dopasował, więc jednak nie uploadowałem.
Hostile hunter-killer drone inbound.
Jeżeli chcecie zobaczyć, oczywiście ja gram ze Switchem, link będzie w opisie lub możecie gdzieś sobie kliknąć w lewym górnym rogu, czy tam w prawym na screenie. Doprowadzę was do linku od razu. Tak, i co? I teraz chyba multiplayer, tak?
Multiplayer, no powiem, że jest trochę fajny. No fajny jest, tak. W sumie dopasowali dobre killstreaki, jest ich naprawdę dużo do wyboru. I nowe bronie, tak.
UAV awaiting orders. Friendly UAV inbound.
No bronie są fajne, jak widać, teraz biegam z tym małym SMG. Jest to naprawdę dobry. Nie. Fuck, nie używałem FMG. FMG dostałem to chyba po meczu. Używam Fast Mags chyba i Foregrip. Chyba tak, dobra. Nowe bronie są naprawdę fajne. Zazwykle grałem z Type'em 25, jest to Assault Rifle.
Be advised, hostile UAV incoming.
Jest to chyba pierwszy, jaki można dostać. Polecam, jeżeli ma się jeszcze taki słaby level. <clears throat> Mapy są fajne. Na przykład ta, polubiłem tą mapę tą. Fajnie mi się w nią gra. I jeden minus teraz, co podobno, ale nie wiem, czy to jest prawda, ale raczej, że Nuketown tak jak włączyli, czy tam skasowali z opcji multiplayer. Chodzi mi też, nie chodzi mi o to Nuketown 24/7, tylko ogólnie, że na przykład jak bierzesz sobie jakiś randomowy meczyk, to nie dołączysz się nigdy do Nuketowna, ponieważ go nie ma, ale jak bierzesz w private match i klikasz tam DLC, to masz oczywiście Nuketown.
Hostile UAV above. UAV inbound.
To nie wiem, czy to jest prawda, słyszałem, dużo ludzi mówi. No i to jeszcze to, a jeszcze meczek już się powoli kończy. Bo powiem wam jeszcze o lag compensation, czy jakoś tak. Naprawdę jest tego od groma lagów.
Keep pressing the fight. We're ahead.
Lagi to w multiplayerze są chyba największe. Teraz na razie nie wiem, mi się trochę uciszyło z lagami i no, słyszałem, że ci, co mają gorszego neta, mają
Friendly care package inbound.
lepszy connection. Na przykład tutaj. No nie pokazałem kilka, szkoda. Tak.
Counter UAV inbound.
No, dużo jest lagów, na przykład przeciwnik, ten co ma gorszego neta, widzi ciebie i ma czas wystrzelić te parę pocisków. To są naprawdę takie mini, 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 mini sekundy, że brakuje, żeby zabić jakiegoś innego.
Na przykład... No nie, to nie będzie przykład. Dobra. Aj, fuck. Sorki za te FPS w prawym górnym rogu. No. Grafika myślę, że jest naprawdę dobra. <clears throat> No tak. I mecz dobiega końca. Właśnie się skończył mecz. Dziękuję, że oglądaliście. Wynik mój to był... O, budzik mi dzwoni. Wynik był... Nie mogę sprawdzić. Szkoda. A chyba tam był jakiś tam, nie pamiętam. Tak. Dziękuję, że oglądaliście. Trzymajcie się. Cześć.